Stop it. I find a way to block it. I go la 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 la.
Rozpocznij nagrywanie, no kurde. Teraz OBS-em nagrywam, bo coś mi się Camtasia Studio piepsuło, no kurde Maciej. Kurde bele, świecące morele. Co tu się od Janie Pawła. Już trzeci raz próbuję nagrać odcinek, nie? Patologia. No musi być za to łapka w górę, no ludzie. Trzeci raz. Już dwa levele zdążyłem wbić. Jak nagrywałem, to miałem 123. No niestety coś ta Camtasia się psuje. Znaczy do renderingu chyba działa. O, już czwarta. No to się utuni sprzeda. No i tutaj mi to Hero lotło. Za 40M może sprzedam, tak mi się wydaje. Je małe. Kurde bele. Co tu się dzisiaj od Janie Pawła? Znowu wichura. Zamiast kurde iść, to czasami nawet do tyłu mnie cofało. Taka wichura. Niestety. Co tam jeszcze miałem mówić? Już całkiem zapomniałem. Pierwszy odcinek taki naprawdę spoko, fajnie mi wyszedł. A tu Lipton Ice Tea. Nie ma, bo za dobry. Tak być nie może. No też. Ta jednoręka w sumie. W sumie to ona jest bardzo podobne statystyki ma do tego. Tylko wiadomo, ma więcej ataku od zimna i w ogóle. A tak to jest prawie to samo to jest, nie? Na podstawie tego musieli tą broń wielkanocną robić, musieli na podstawie tej. Tak mi się wydaje. A przynajmniej jest jakaś broń do ekspienia na 130, nie? A to jeszcze mi wystarczy do 140, czy może dalej nawet. Tak mi się wydaje. Chyba że mam coś tam w depo, ale nie widziałem dokładnie. Może jest coś w depo ciekawego. A tu wbijam sobie szybko 130 i na berki spadam sobie expić. Kurde lag. Trzeba odświeżyć. No niestety będzie widać odświeżanie, bo... O ty! Nieładnie tak. Gdzie ty jesteś, kolego?
Jeszcze 4 levele, bo tutaj mam 18%. Albo już jego raz zabiłem. Na molochy sobie idźcie, od 102.5 można już na molochy iść. No, ze względu, że ja wolę tu expić, to tu expię. <laughs> Dedam. No to nie wiem, na czerwone orki. Z Majorki. Typie, no znajdź sobie jakieś ekspowisko, gdzie tam można expić jeszcze na 120. Nie pamiętam, no, ale na pewno jeszcze jest jakiś poza wyspą wraków, molochami i orkami. Bo wiem, że gdzieś kiedyś ekspiłem na takim levelu, tylko nie pamiętam gdzie, no. No trudno. W ogóle wczoraj też się spytałem, jaki film o zombiakach, żebyście mi dali jakiś film w komentarzu, żeby ktoś jakiś fajny obejrzał, to żeby dał nazwę w komentarzu filmu, a tam typu dał mi straszny film 4. Typie, jak to nie jest film o zombiakach, to jest ten. No oglądałem to chyba 4 razy już. Straszny film 4 razy oglądałem. Coś w tym stylu. No dobre są te straszne filmy, ale ile można oglądać w kółko, nie? A może Projekt X bym obejrzał dzisiaj pod wieczór, jak uda mi się 130 wbić albo ponad, to wtedy by było spoko. Co nie? No i jak widzicie sobie tutaj łapki kupiłem. Takie za 800 temat, zagaja, no bardzo przydatny dotyk, chociaż dotyk mi rzadko wbija strasznie z tych łapek. Ale jeszcze zbroję sobie złożę, tą na 104.4 i powinno być picobello. Picobello, nie wiem, piccolo. Kurde, no czemu mi tak cofa? Ten internet coś słaby jest, ludzie. Ile już tego nagrane? 5 minut. Mam nadzieję, że OBS-em uda się zrenderować. Nie to co Camtasia Studio 8 zawodzi. Camtasia Studio zawodzi 8 razy dziennie. Nie no, wcześniej normalnie było, no jeszcze tu bombów nie ma. Kurde, panie, jak mi wybiłeś. No dobra, respią się na szczęście. <laughs> Ale no przyznam, takim palkiem w legendach nawet spoko się expi. Nie ma problemów z expieniem. I jak najbardziej no, można śmiało expić sobie na auto. O, 126. Nie spodziewałem się. No ale daj w ten punkt. No ciągle odświeżać trzeba, no niewygodnie. A tak to na Camtasii mogłem zatrzymać, jak odświeżałem i nie byłoby problemu. A tak to będzie z 10 razy odświeżane. No niestety, podziękujcie programowi Camtasia Studio. Chociaż renderuje się w nim dobrze, ale nagrywa się już trochę gorzej. Bo trzeba jeszcze te 3 sekundy. Jak ktoś nagrywał, to wie, o co chodzi. Trzeba jeszcze te 3 sekundy odczekać, żeby się włączyło nagrywanie. Bo tam rzut ekranu robi, dlatego tak długo. Niestety. Ale ja do takich miksów jak Herosa nagrać czy coś, mam inny program jeszcze do nagrywania. Ocam się nazywa, jakby ktoś chciał. Ocam. Tylko że jak nim się nagrywa, to on strasznie laguje Margonem i najlepiej jak to przyspieszać nim. Da się też głosem nagrywać nim, ale no. A właśnie mi się przypomniało jeszcze, bo chciał ktoś dodatki, żebym nagrał. To już mogę pokazać aktywne dodatki, wykrywacz herosów, jak zwykle, nie? To standardzik, procentownik, minutnik. I to chyba, to wszyscy właściwie chyba mają autozbieranie. Margo Pogromca, autoleczenie, kto tu jest, podnoszenie na F. No i też ten dodatek. To jest obramówki w połączeniu z tymi ramkami, które mam. A ramki mam, już pokazuję, tu się wchodzi, żeby wybrać. Te mam ramki. I to daje takie połączenie fajne, co mi się mega podoba. Nie, że jest różowe, kurwa, <laughs> żeby nie było, bo już ktoś tak mówił. No i co tutaj dalej mamy? Auto zamykanie walki. Można sobie tu zaznaczyć. No global jak zwykle. Ramki itemów, to już mówiłem. Speed seller, multiminutnik, licznik E2, by Grover <laughs> Armadę, kopiuj numerki, ładniejszy log walki, w ogóle dam łapkę w górę, bo fajny dodatek. To pokazuje, podświetla wam na różne kolory w zależności jaki bonus. Zamrożenie wiem, że jest na niebiesko.
Nowe Quick Group, panel walk, dźwięk przy respie E2, Pink Floyd, no to ten dodatek z krową, <laughs> Klanowicze aktywni online i tu to można sobie ustawić pod literkę na loganie postaci, nie? Na przykład na Pandorze. No i to by było tyle. No tych dodatków trochę mam, szczerze mówiąc. I to też czasami obciąża trochę tego neta, nie? Bo im więcej dodatków, a najbardziej obciąża ten global klanowy, bo to jednak jest trochę, nie? Ale klanowicze online też się bardzo przydają, bo wiadomo, przy szukaniu można sobie sprawdzać, kto i jak i gdzie jest, gdzie szuka. No, przydatny dodatek, polecam. O, już 10 minut jest. Dobrze, mam nadzieję, że się uda zrenderować wszystko i będzie ok. Trochę lagi są, jak widzicie, no niestety. A 10% już jest. Jeszcze 4 levele i spadam stąd w pizdu. No do 19 powinienem dobić, tak mi się wydaje. 2 godziny na pewno. 130. No i znowu laguje. No teraz nie będę odświeżał. Na razie w ogóle dzisiaj wracałem do żula, widziałem w czapce takiej z daszkiem raperskiej, nie? Albo to był jakiś typu, kurde, co wygląda jak żul. Taki stary żul, nie? Taki już prawie żul dziadek XD. Kurde, no ostatnio to tornado chyba krąży wokół Polski, bo tak wszędzie wieje. Jak na jakichś polach mokotowskich. Nie wiem, jakby pusta przestrzeń było, tak wieje wszędzie. Chociaż jak są gdzieś drzewa, to tak bardziej z boku wieje. Znaczy, w zależności kto gdzie stoi, nie? <laughs> Wiadomo. Też w sumie. Dobra, no to już jest 11,5 minuty. Powoli trzeba kończyć odcinek. Jutro pewnie też będzie, jak mi się nic nie popsuje. Hashtag komputer. Bo coś mi świruje. No i to by było na tyle, nie? Dzięki za te 2300 subów, niedługo będzie 2,5 pewnie. No i znowu ta broń. Dobra, sprzedam Utuni. No to by było na tyle. Chyba już nic nie miałem mówić w sumie. Jak mnie zawalili. No i jeśli się spodobało, no to wiadomo, można dać suba i łapkę w górę prawilną. No i cześć. Nara.